To tylko jedno z haseł, jakie padło ze strony tłumu, który kilka minut po godzinie dziewiętnastej wystartował w sobotę z Placu Grunwaldzkiego. Kilkudziesięcioosobowy tłum to członkowie Narodowego Odrodzenia Polski. Powód przemarszu to chęć uczczenia pamięci ofiar września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego.
Marsz jest na cześć obrońców Polski z września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, z wojny obronnej Polski, tych, którzy walczyli, tych, tych prostych żołnierzy, którzy walczyli do ostatniej kropli krwi za Polskę i za żołnierzy konspiracji, przede wszystkim Narodowych Sił Zbrojnych, których siedemdziesiąta rocznica powstania przypada dwudziestego września.
Odwołanie historyczne to jeden aspekt, drugi to sprawy współczesne oraz to, co dzieje się w Polsce obecnie. Młodzi narodowcy zapowiadają protesty między innymi przeciwko bezrobociu.
Nie podoba nam się wyprzedawanie majątku narodowego, nie podoba nam się bezrobocie i chcemy, chcemy z tym walczyć, chcemy przeciwko temu protestować, protestować przeciwko różnym kwestiom społecznym, również takim jak podniesienie wieku emerytalnego i można by tu mnożyć i to myślę, że na tej manifestacji będzie powiedziane.
Trasa przemarszu wiodła przez samo centrum Szczecina. Jednym z przystanków był pomnik wdzięczności dla Armii Radzieckiej. Według uczestników nie powinno go być w przestrzeni publicznej.
Stoimy pod jednym kiedyś bardzo licznych pomników sowieckiej agresji na Polskę, bo tak naprawdę ten pomnik, kiedyś zwany pomnikiem wdzięczności, został wystawiony przez naszych rodzimych komunistów właśnie agresorom sowieckim.
W marszu wzięło udział kilkadziesiąt osób. Przebiegł bez incydentów.